Witam. W poprzedniej rolce było o osuszaniu jastrychów. Dzisiaj temat trudniejszy, gdyż dotyczy grubych i bardziej zwartych w swojej strukturze płyt fundamentowych czy akumulacyjnych. Gruba płyta to znacznie większa ilość wody i chociaż w zwartym betonie przemieszczanie wilgoci jest bardzo utrudnione, to jednak ta woda w znacznej części musi odparować. Każdy nadmiar wilgoci w betonie pochłonie drewno ze skutkami jak widać. Trudno porównywać grubą płytę betonową do cienkiego jastrychu, bo z jednej strony znacznie większa ilość wody, a z drugiej strony znacznie dłuższa i bardziej kręta droga do przebicia. Rozważmy, jak osuszyć typową płytę z betonu grubości dwadzieścia centymetrów o wytrzymałości C trzydzieści pięć i wagowym stosunku wody do cementu wielkości zero przecinek cztery oraz uśrednionym dwudziestometrowym oporze dyfuzyjnym. Przyjmijmy naturalne osuszanie ze sposobami jak w przypadku jastrychów. Aby bardziej zrozumieć osuszanie płyty betonowej, zajrzyjmy do jej środka. Osuszanie to nic innego jak dążenie do równowagi. Wilgoć z dołu, gdzie jest jej więcej, powoli przemieszcza się ku górze, bo tam jest jej mniej. Zadaniem osuszania jest stworzenie takiej sytuacji, aby wilgoć zawarta w betonie nie wpływała na istotną zmianę wilgotności drewnianej posadzki. Osuszanie rozpoczynamy po pełnym związaniu betonu, najlepiej miesiącu od wykonania płyty. Docelowe osuszanie w naturalny sposób może przebiegać nawet do dwóch lat. Zauważmy, jak stopniowo jaśnieje zaznaczone pole, jak stopniowo zmniejsza się ilość wyparowanej wody i jak w długim czasie zmniejszają się parametry wilgotności. Aby w znaczny sposób przyspieszyć proces osuszenia, konieczne jest zastosowanie grzejnika, wentylatora i osuszacza. Zachowanie wszelkich zasad w osuszaniu pozwoli na spokojne zamontowanie tak pięknej podłogi. Jeżeli mamy do czynienia z grzewczą płytą fundamentową, to osuszenie możemy wykonać znacznie szybciej. Jednak warto dowiedzieć się, co od czego zależy. Głównym motorem ruchu wilgoci jest ciepło w dolnej części płyty, które mobilizuje cząsteczki wilgoci do marszu na jej powierzchni. Zgrzewanie grubej płyty jest samo w sobie powolne, jednak warto je rozłożyć na dwa dni, kiedy to uzyskujemy docelową temperaturę powierzchni około trzydziestu stopni. Proszę zwrócić uwagę, że wraz ze wzrostem temperatury wzrasta prężność pary wodnej, co świadczy o uaktywnieniu wilgoci wewnątrz płyty. Po osiągnięciu znacznej wartości nasycenia następuje zmiana i pomału zmniejszają się parametry wilgotności, maleje też ilość emitowanej do otoczenia wilgoci. W konsekwencji zbliżamy się do zakładanego progu prężności pary wodnej.
Po osiągnięciu tego progu następuje czas ostudzania. Ten czas powinien być na tyle powolny, aby uaktywniona podczas wyższej temperatury wygrzewania wilgoć resztkowa pozostała w swoim miejscu, a nie kumulowała się przy powierzchni, co częstokroć zafałszowuje wyniki późniejszych pomiarów. W czasie aktywnego wygrzewania płyty fundamentowej bardzo pomocny jest wentylator i osuszacz. Podsumowując, można stwierdzić, że przy właściwie wygrzanej płycie podkładowej nawet tak wypasiona posadzka pałacowa nie będzie miała kompleksów. Dziękuję za uwagę.